Witajcie. Na dzisiejszych zajęciach, jak się domyślacie, będziemy rozmawiać na temat pianina i fortepianu. Posłuchajcie. Twórcą pierwszego fortepianu, który stał się protoplastą współczesnego fortepianu, był Bartolomeo Cristofori. Podaje się różne daty powstania tego wynalazku. Kształtują się one pomiędzy 1689 a 1709. Najczęściej jednakże podaje się datę 1711, kiedy to powstał fortepian Cristoforiego, który, mówiąc w naszym języku, grał cicho, głośno. Od włoskich oznaczeń muzycznych piano, forte. Piano cicho, forte głośno. A czy zastanawialiście się już, do jakiej grupy instrumentów należy fortepian czy pianino? Jak możemy sklasyfikować te instrumenty? Może co niektórych to zaskoczy, ale pianino i fortepian to instrumenty z grupy strunowych. Tak, fortepian i pianino należą do grupy instrumentów strunowych. Przekonacie się o tym już za chwilę, gdy będziemy rozmawiać na temat budowy tych instrumentów. Tak jak każdy instrument strunowy, pianino czy fortepian posiadają taki element jak pudło rezonansowe.
które praktycznie, można powiedzieć, jest całą obudową tych instrumentów. Kolejnym dość łatwym do zapamiętania, a także określenia elementem pianina czy fortepianu są klawisze. Tak, to ten element, który od razu możecie nazwać, od razu potraficie nazwać. Pulpit. Wiecie chyba, do czego służy, prawda? Tak, na tym elemencie możemy położyć sobie nuty. Resztę elementów obudowy pianina czy fortepianu, tej z zewnątrz instrumentu, tą, którą widzimy na zewnątrz, umieszczę w późniejszej części filmiku na odpowiedniej planszy przygotowanej. Zobaczmy teraz, co kryje się wewnątrz instrumentu, zarówno pianina, jak i fortepianu. Aby zadziałało pianino moje domowe, które, tak jak powiedziałem na początku filmiku, jest instrumentem elektronicznym, wystarczy podłączyć się do prądu i nacisnąć guzik. Co natomiast się dzieje wewnątrz tego mechanizmu, jak ten mechanizm pracuje, dzięki czemu możemy usłyszeć dźwięki w pianinie akustycznym czy fortepianie.
No dobrze, to teraz już poważnie. Wewnątrz instrumentu, wewnątrz pianina czy fortepianu, czyli wewnątrz pudła rezonansowego, znajduje się mechanizm młoteczkowy. Mechanizm młoteczkowy od słowa, jak zauważyliście pewnie, młoteczek. Nie jest to młotek taki, jak posiadają wasi ojcowie. Jest to młotek drewniany z końcówką zrobioną z filcu. Młotek ten zostaje pobudzony do ruchu poprzez uderzenie palcem w klawisz. Tak, uderzamy klawisz, w środku pobudza się mechanizm powodujący, że młoteczek uderza w strunę. Struny te naciągnięte są na ramie żeliwnej. Rama żeliwna to jest ten złoty, jakbyście to powiedzieli, element. Czy rozumiecie już mniej więcej zasadę działania mechanizmu fortepianu i pianina? Powiedzmy sobie teraz jeszcze dwa zdania na temat mechanizmu, który widoczny jest po części na zewnątrz instrumentu, jednakże cała praca tego mechanizmu odbywa się również wewnątrz instrumentu. Jest to mechanizm powiązany z trzema pedałami, które położone są na zewnątrz instrumentu. Zobaczcie. Najważniejszy, najbardziej używany i naprawdę bardzo potrzebny pedał w fortepianie czy pianinie to ten, który jest po prawej stronie. Zobaczcie, co powoduje jego przyciśnięcie. Zobaczcie. Uderzam dźwięki klawiatury. Teraz użyję prawego pedału. Przyciskam go i uderzam dźwięk, trzymając nadal pedał. Słyszycie? Dźwięk cały czas brzmi. Puszczam i dźwięk zanika.
Zauważcie, dźwięki tutaj zagrane trwały podczas gdy przeniosłem dalszą część melodii wyżej na klawiaturze. Mógłbym zrobić to w innym miejscu. Chodzi o to, że gramy jakieś dźwięki, one sobie trwają, a my możemy jeszcze dalej dołożyć kolejne i to cały czas trwa. Jako podsumowanie dołączę teraz wspomniane już wcześniej przeze mnie plansze, które będą przedstawiały wszystkie elementy obudowy pianina i fortepianu. Zobaczcie.